Szanowni Państwo, drodzy rodzice, kochani uczniowie. Bardzo się cieszę, że zaraz po zamknięciu szkół mogliśmy ruszyć ze zdalnym nauczaniem. Bardzo się też cieszę z tego, że tak zaangażowaliście się, że weszliście w to natychmiast i tak dzielnie z nami walczycie o to, żeby każdy dzień był lepszy niż poprzedni. Cieszę się, że możemy współpracować i że ta współpraca przebiega sprawnie i mam nadzieję całkiem dobrze. Zdalna edukacja to nie tylko spotkania na czacie, to nie tylko lekcje online na żywo. Zdalna edukacja, kochani, to przede wszystkim Wasza praca własna, oczywiście pod kontrolą i przy pomocy nauczyciela. Dlatego nasi nauczyciele są gotowi do odpowiadania na każde zadawane przez Was pytania niemal natychmiast. Jesteśmy gotowi do tego, aby Wam pomagać, wspierać, podpowiadać, oceniać Wasze prace, mówić, co należy poprawić, do czego należy dążyć. Cieszymy się, że Wy, uczniowie, jesteście tak bardzo zaangażowani. Dziękuję Wam za to z całego serca. Mam przed sobą maile wysłane przez Waszych nauczycieli, w których dzielą się ze mną tym, jak z Wami pracują, co Was cieszy, co pomaga, a z czym macie problemy. Chciałabym przeczytać kilka zdań, żebyście wiedzieli, czym oni chcieliby się z Wami podzielić. Klasa pierwsza. Każdego ranka zaczynam od tego, że witam się z dziećmi, wysyłam im kilka słów na początek dnia, dołączam do tego zajęć, zdjęcia lub filmiki, na przykład z porannymi ćwiczeniami. Pod koniec dnia, żeby urozmaicić lekcję, dorzucam pliki z dźwiękiem, kolorowe karty pokazowe, aby dzieci miały przyjemność z uczenia się, daję też linki do stron, na których przez zabawę mogą trenować zdobywane umiejętności. Nie, nie kontaktowaliśmy się jeszcze online, ale planujemy, że zrobimy to w najbliższym czasie. Wysyłam materiały na Classroom. Na konsultacjach poszerzam wiedzę, udzielam wskazówek do zadań. Pracujemy też na Meet. I następne. Daję radę, choć przy tej ilości klas jest to bardzo pracochłonne, a doba jest stanowczo za krótka. Ja działam Meetem. Wysyłam zajęcia, teksty źródłowe do analizy, linki do film- filmików, quizletów. Ja w tym tygodniu przygotowałam dla uczniów wszystkich klas bardzo różne rzeczy. Filmy, bajki, teledyski do posłuchania. Niektórzy już odpowiedzieli mi, choć mieli na to dwa tygodnie. Witam. Ponumerowałam tematy dla klas cztery siedem. Mają jasno określone zasady pracy i cele. Jak widzicie, każdy pracuje inaczej. Dobiera formy i metody w taki sposób, abyście Wy czuli się bezpiecznie. Ale proszę Was, pamiętajcie, że dla nas tak jak dla Was, to jest nowość. My, tak jak Wy, stale się uczymy. Dlatego Wasza informacja zwrotna do nas jest równie ważna jak nasza do Was. Dzięki za współpracę i do zobaczenia jutro na Micie, czacie albo w Classroomie.